Cześć wszystkim. Maciej na nadawaniu. Wiem, że dźwięk jest moją piętą achillesową moich filmów. Powiem wam, że <laughs> kupiłem mikrofon zewnętrzny przez internet. No i mikrofon doszedł, ale niestety mikrofon był popsuty. Na prędce wydziergałem sobie taką osłonkę i zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Dzisiaj jest delikatny wiaterek. Zobaczymy, czy to zda egzamin, czy nie. A niestety, jak będę musiał to przetestować przy jakimś większym wietrze, to wtedy będę mógł sobie odpowiedzieć. No ale mikrofonik sobie tak i tak sprawię. Dobra, to lecimy do jakiegoś pierwszego sygnału. Nie będę tutaj marudził. Dobra, na razie nakopałem się śmieci, nie miałem w ogóle możliwości przetestować tego. Teraz na domiar <laughs> złego jeszcze wiatr przestał wiać, ale osłonkę kondominium mamy założoną. Pokazał się pierwszy, pierwszy sygnał. Taki co prawda trochę niemrawy, ale, ale co tam. Weźmiemy. Oj, chyba będzie jakiś polmos albo aluminiowa blaszka. O nie. Kurde, nie widzę. Widzicie? Mamy jakiegoś moniaka. Kurde, elegancką. Rękawice wek. Ale się trafiło. Cóż to będziemy mieli tutaj? O, mamy fajnego, fajnego prusaczka. Dwa fenole. Powiem, że nawet w konkretnym stanie. Będzie musiała moneta dostać z dropsa i zobaczymy, jak się prezentuje. Ale kurde, stan, stan jest idealny.
Patrzcie to. Dwa fenigi. tysiąc osiemset czterdziesty piąty rok. Mennica A. Stan super. Tylko kolor się kurczę zmienił na zielony. sto osiemdziesiąta część talara. No monetka jest trochę, trochę oklejona, ale, ale dużo jej nie potrzeba. No to elegancko. Zaczynamy monetą. Aleluja i do przodu. Dobra, kolejny sygnał. Już wiem, że osłonka nie działa. Kurde, jeszcze sobie wyrwałem słuchawki. Ach, jeny. Dzisiaj to jest... Jestem jakiś nieogarnięty. Poczekajcie chwilę. Dziś jestem nieogarnięty. Co? Drut albo blaszka. Dobra. Blacha cynkowa. Koniec kopania na żywca. Kolejna znajda. Na początku myślałem, że to jakiś śmieć. Ale tak zobaczyłem, że to tak coś mi tam, jakieś dziurki się pokazały. Wziąłem to, oczyściłem i zobaczcie, <laughs> pokazała się głowa jakiegoś, nie wiem, dziecka, a może jakiejś dziewczyny z jakimś czepkiem, czepkiem na głowie. Nie wiem, jaki to jest materiał. Nie wiem, co to mogło być, ale kiedyś na pewno prezentowało się świetnie. Koroduje i taki ma nalot jak, jak monety cynkowe. Tak to wygląda. Jakiś cherubinek z czepkiem na głowie. <laughs> Dobra. Lecimy dalej.
Teraz wyskoczyło coś takiego. Nie wiem, to chyba był jakiś e, odważnik. Odważnik szalkowy. Tak mi się kojarzy. Tylko niestety jest tak ostukany i oklejony, że, że gramatury no nie widać nic. Tam jeszcze jakiś powinien być tak zwany chyba znak, nie wiem czy znak jakości. No ktoś taki znak Urzędu Wag i Miar, jak to współcześnie jest. No nic. Jest odważniczek. Chyba drugi w mojej, w mojej karierze. Dobra, lecimy dalej. Chłodno się robi. Chyba będzie z pięć stopni. Dobra, sygnałów jest jak na lekarstwo. Wiatru nie ma. Kopniemy sobie, kopniemy sobie na żywca. Widzicie? Jestem ciekaw, co to będzie. <laughs> Kurde. Patrzcie. Ale strzał. Ale strzał. <laughs> Kurde. Ale piękna. Czekajcie chwilę. Ale strzał. pięćdziesiąt groszy druga R P. Zarąbiste. Ale piękna jest. W ogóle nie jest nigdzie uszkodzona. Kurczę. tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci rok. Tutaj może na dole trochę przytarta jest. Ale piękny moniak. Jestem ciekaw, czy to sreberko będzie.
Nie wiem. Ale chyba nie. Chyba od złotówki były dopiero sreberka robione. Nad szponami są jakieś literki. Po lewej stronie jest literka W, a nad prawym szponem po prawej stronie nie wiem, czy to jest literka I czy J. Zarąbisty moniak. Dobra, lecimy dalej. Tak to możemy się bawić. Dobra, idziemy za ciosem. Przed chwilą było pięćdziesiąt groszy. No, spory kawałek uszedłem. Tamtego mojego kopania już nie widać, ale mniejsze z tym. Mamy kolejny sygnał. Fajny, czysty, krzyżowy. Taki jak tygryski lubią najbardziej. Dobra. Oj, coś mi kuje w rękę. O nie. Widzicie? Co to za moniak? Adolfik? A nie. To jest dziesięć fenigów. Moneta cynkowa. Takie monety były bite podczas pierwszej wojny światowej, jak już Niemcy nie mieli, no nie mieli materiału, żeby bić monety. Była wojna w rodzinie i cały świat chcieli zawojować. Dobra, tysiąc dziewięćset osiemnasty rok na godzinie szóstej. Deutsches Reich, dziesięć fenigów. Ale moneta już jest, sypie się.
No dobra. Idziemy dalej. Dobra, mamy kolejny fajny sygnał. Zobaczymy, kiedy wyczerpie się. Kiedy wyczerpie się szczęście. Jakiś korzeń. To chyba się już szczęście wyczerpało. On będzie biło gdzieś po boku. Widzicie? Jak się nie trafi za pierwszym razem garretem, to potem tak jest. Jakiś wielki polmus. Dobra. Lecimy dalej. Myślałem, że tutaj coś wypadnie. Jesteśmy blisko słupa i w tym rejonie boratynkowym i Poniatowskiego. A to nie zawsze pierwszy maja. Lecimy dalej. Trafiłem kolejną monetkę, ale powiem wam, kurde, naszukałem się jak dosłownie jak jakiś głupol. Był sygnał fajny, wykopałem go, zakopałem dziurę, bo nic nie znalazłem. Przemachałem, był znowu sygnał. No to znowu odkopałem i znowu nie mogłem znaleźć sygnału. No to znowu zakopałem. Przegarnąłem znowu i znowu się pokazał sygnał. No i monetka leżała praktycznie na wierzchu. Nie wiem dlaczego <laughs> nie mogłem jej zidentyfikować. W każdym razie jest jeden fenik pruski tysiąc osiemset czterdziesty siódmy, mennica A Berlin. Monetka, można powiedzieć, w fajnym, w fajnym stanie. Trochę się sypie. trzysta sześćdziesiąta, trzysta sześćdziesiąta część talara. Elegancko. Dzisiaj, kurczę, wyjście pod znakiem Prusa Koleb. <laughs> Pamiętacie te reklamy? Jak ktoś jest starszy, to pamięta. Dobra, lecimy dalej. Dobra, zaraz obok jest kolejny sygnał. Tutaj był ten jeden fenol.
Już myślałem, że znowu nie będzie. Patrzcie to. <laughs> Kurde. Co to będzie? Ha! Trzy fenole. Trzy prusaki. Ale zaraz będę tutaj miatał dookoła. Ale traf. Kurde, rękawiczki. Zdropszelimy moniaka. Dalej, tam nie widzę daty. tysiąc osiemset coś sześć. Chyba czterdzieści sześć. Mennica A Berlin na godzinie szóstej. Z drugiej strony. Ale piękny stan. sto dwudziesta część talara. Ale stan. Piękny moniak. Dobra, muszę to walnąć teraz kółko. Kółko na ślimaka. Coś się tutaj musiał nieźle posypać. Mam nadzieję, że zaraz wracam. Dobra, jest kolejny sygnał. Tu były trzy fenole. Oj, co to będzie? Pucha chyba. A co jest? No, jakieś gówienko.
Widzicie? Już nie pieniążek. Jakiś stopek aluminiowy. Styku albo coś ten deseń. No nic. Już myślałem, że będzie trzeci moniak, a tu niestety tak też bywa. Dobra, lecimy dalej. Dobra, kończymy na dzisiaj tą nierówną walkę. Powiem wam, że od tych prusaków chodziłem jeszcze półtorej godziny i kompletnie żadnego wartościowego sygnału. Nakopałem się. Patrzcie, ile złomów. Półpodkowy, jakieś część radła czy czegoś, rurkę. Standardowo jakieś tam polmosy, banderole te aluminiowe wokół szyjki, co się ten, ten jakiś ten e, zębatka wyskoczyła. Dobra, dzisiaj wykopki <laughs> pod, pod dyktando prusaczków. Co prawda prusaczków w pięknym stanie, no ale nic nie przebije pięćdziesięciogroszówki drugiej R P. Piękny moniak, piękny stan, pięknie wygląda. No, następne kopanko, nie wiem. Tutaj chciałem przejść na tamtą polankę, ale tam jest taki, kurczę, dość pokaźny rów z wodą, bym musiał obadać, jak tam trzeba by się było dostać. Ale tam jest takie małe to jest, nie wiem, może lasek, a może podzwonię i gdzieś będę miał jakąś miejscówkę. Dobra, nieważne. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego filmu. Pa!